Witajcie. To jest pierwszy filmik na tym kanale, w ogóle mój pierwszy filmik na YouTube. Wiem, że nie jest doskonały, wybaczcie. Chciałbym przedstawić tu kilka sposobów na zarabianie drobnej kaski w internecie z wykorzystaniem technologii blockchain, czyli kryptowalut. Na pierwszy ogień idzie aplikacja StepN, czyli w sumie najlepiej dopracowana na ten moment apka z kategorii Move to Earn, czyli ruszaj się, by zarabiać. Z czasem mam taki pomysł, by pojawiły się tu różne metody zarabiania na krypto, łącznie z airdropami, a nawet z inwestowaniem. Może nawet kiedyś podzielę się tu swoim portfolio. Ale wróćmy do StepN. Co to jest StepN i jak działa? StepN to aplikacja zbudowana na blockchainie, która wynagradza nas za chodzenie lub bieganie na świeżym powietrzu. Wynagrodzenie otrzymujemy w tokenach G S T lub G M T, które przy pomocy jakiejś giełdy kryptowalut możemy bardzo łatwo wymienić na realne złotówki lub dolary. W skrócie działa to w ten sposób, że czym więcej czasu spędzamy na aktywności, tym więcej możemy zarobić tokenów. Czy da się na tym zarobić? Żeby w ogóle zacząć zarabiać, potrzebujemy butów, czyli N F T. N F T to z angielskiego Non-Fungible Token, czyli taki cyfrowy identyfikator reprezentujący zasób, taki jak dzieło sztuki, multimedia lub treści cyfrowe, a w naszym przypadku buty. Jestem w StepN już ponad dwa lata, czego dowodem jest ten oto zdobyty przeze mnie achievement. Poza tym śmiało mogę stwierdzić, że zarobić się na tym da. Nie zostaniesz milionerem korzystając z tej apki, ani też nie zaczniesz zarabiać yy, niestety bez żadnej inwestycji początkowej. Natomiast zarobić się da, czego jestem żywym przykładem, a R O I, czyli zwrot z inwestycji, szacuję na około sześć miesięcy. Tutaj macie dowód, spacer drugiego marca, pięćdziesiąt dwie minuty, zarobione dwieście sześćdziesiąt G S T i wymiana wewnątrz aplikacji na U S D C trzy, prawie pięćdziesiąt dolara. Ja swój wkład już dość dawno temu wypłaciłem, a aktualnie rozwijam swoje konto za zarobione tokeny, plus część sprzedaję, żeby mieć ten materialny zysk, no i taki dowód na to, że warto. Ale warto nie tylko z tego powodu, że da się na tym jakieś pieniądze zarobić, tym, czego nie widać, a co jest pewnie dużo większym zyskiem dla nas, to to, że spędzamy czas w ruchu na świeżym powietrzu. Większość czasu przecież spędzamy w domu, w pracy, nawet na siłowni, ale w murach. Mamy przez to problemy z zasypianiem, odczuwamy stres, jesteśmy rozdrażnieni, mamy obniżoną odporność i tak dalej. Często właśnie z tak oczywistego powodu, jakim jest brak ruchu, brak światła słonecznego, niedobory świeżego powietrza.
Jeśli nawet na StepN nie zarobimy nie wiadomo jak dużych pieniędzy, to samo poprawienie swojego zdrowia poprzez powyższe będzie warte korzystania z tej apki. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, zarobić też się na tym da. Ile trzeba zainwestować? Jak wszędzie. Im więcej zainwestujesz, tym więcej będziesz w stanie zarobić na pojedynczej aktywności. Pierwsze buty możesz kupić za około trzydzieści dolarów. Jest to absolutne minimum, które jest wymagane, żeby zacząć cokolwiek. Warto jednak sprawdzić i poczuć tę adrenalinkę, jak co minutkę drobne tokeny wpadają na Twój portfel. I jestem pewien, że z czasem, poznając apkę oraz mechanizmy, jakie tutaj działają, na pewno poczujesz chęć rozwijania swojego konta i zarabiania coraz więcej. Jakie buty warto kupić, na co zwrócić uwagę oraz co jeszcze warto zrobić na początku, dam znać już za kilka dni. Zapraszam Cię więc, daj suba i za kilka dni słyszymy się ponownie. A jeszcze na koniec wtrącę, że do utworzenia konta w StepN potrzebujemy kodu od już aktywnego użytkownika. W opisie filmu wstawię mój, a Was zapraszam do dzielenia się swoimi w komentarzach. Nie ma co prawda na tę chwilę żadnych bezpośrednich korzyści z polecania apki, ale kto wie, może kiedyś się to zmieni. Tymczasem się żegnam i do usłyszenia.